Ale z tej strony Friends 114. Jestem dziś w Roblox, ucieczka z więzienia Bare'go. Dobra, tutaj zbieramy pieniążki. Wchodzimy w nie. Można też klikać, ale lepsze jest wchodzenie w nie i zbieranie. Dobra. Teraz lecimy tutaj i wentami. W ogóle jest ten świąteczny event w tej gierce. Mega jest ten evencik. Przełączam się na pierwszą osobę. Dobra. Zobaczcie mój ekwipunek. Mam coś chyba w nim. No i patrzcie. Tym można się nawalać z innymi ludźmi. Oj. Dobrze. Dobra, lecimy. Bo dziadziuś do mnie coś mówi. Czekajcie, bo mi się coś włącza. Lecimy. Widzicie, bo jest taka ochrona, którą mój tata miał, antywirusowa i teraz nas dręczy. Dobra, z pierwszej osoby lecę. Tak jak w Minecrafcie. Dobra, przycisk. Dobra, zmieniam kamerkę na trzecioosobową. Dobra. W tą stronę. W tą. Dobra. No, jak klikam E, to mi się sklep włącza. Za Robux, ale ja niestety nie mam Robuxów. Na razie, ale miałem kiedyś. Nie nagrywałem. Dobra, teraz tak. O, i najlepszy poziom. Dobra, teraz. Au, au, zjadł mnie.
Dobra, to jest ochroniarz, taki policjant, tylko teraz jest świąteczny event i tak dziwnie wygląda. Nie. Skoczył na mnie. Jezus. On na mnie wskoczył. Dobra, udało mi się tu wskoczyć. Dobra, teraz na pierwszą osobę wchodzę i idę. Ogólnie ładny ten event. On pode mną chodził. On chodził pode mną. A czemu śnieg jest w więzieniu? Spoko, śnieg w więzieniu. Dobra. Chodzimy tu. O Jezus. Ja zawsze muszę kilka razy ten level przechodzić, bo raz za trudny jest, raz ten, wiecie. Ten level jest dla mnie trudny tam, bo po tych rurach jest najgorzej na tym levelu. Po tych rurach jest najgorzej. Ale udało mi się przejść. Dobra, teraz tu. Teraz już mogę. Dobra, udało mi się za którymś razem wejść tu. Muszę do toalet wchodzić, bo w nich jest kasa. O, tu jest też kasa obok toalet. Tu nie ma, ale boję się tej toalet. Tutaj zaraz przyjdę, bo jest tu łopata. A tu, co to za kasa? Ile tego dostałem? Jestem kradziejem. Złodziejem jestem. Dobra, co się tu dzieje? Grałem już kilka razy w tą gierkę. Jest mega fajna. O nie. Graliście w Escape Running Head, czy w Uciekaj przed biegnącą głową, czy coś takiego. Po polsku jest. <laughs> A kurde. No kurde, widzowie.
Dobra. Ile kasy i prezent? 5 prezentów muszę zbierać. Dobra. Oj nie. A, tam jest ta kula. O Jezu. Muszę wejść tu i przeczekać. Już leci. Tylko muszę jeszcze tam pójść po tamtą kasę. Jak przeleci. Leć, kula. No leć! Kula już nie leci, więc spoko. Dobra. Czaszki jakieś w więzieniu. O nie, ten typek. Ja. A jaki on dziwny jest. Dziwak, nie goń mnie. Niech ten dziwak mnie nie goni. Nie dotknąłem tego myszką. O nie. No to teraz po to pójdę i zginę, a potem przejdę. I będzie spoko. Lub się tu zatrzymam. Dobra, otwarło się. A on jest wolny. Więc spoko. Nie, gdzie ja wlazłem? Dobra, ale na szczęście nie wszedł tu. O, tam kasę zostawiłem. Nie chcę do lawy spaść, widzowie. Okej, ile kasy? Leloid stał się złodziejem.
O, i teraz ten poziomek. Teraz muszę to złapać. Złapałem, trafiłem i teraz skaczemy po tych budowlach czy coś. Czy co to jest? To są jakieś rusztowania czy coś. Dobra, włączę sobie topkę. Jestem na 12, ktoś na 24. Może jest tylko 24. Czekajcie. Może jest tylko 24. Levele są tylko może. Stage chciałem powiedzieć. Oj. 12 stage praktycznie zawsze mi sprawiał trudność. Nie wiem, czy wam, ale mi zawsze ten stage sprawiał trudność. Ale wam może inny sprawiał. Nie! Jestem złodziejem, który ma tak wysoko skakać i biegać szybko. Dobra. Tak, tak. Nie! Czekajcie. Ach. Jest 10:05 ogólnie teraz, jak to nagrywam. Nie mam już tego picia. Muszę iść po to picie. Nie uciekaj mi picie. Ja już wolno chodzę. Czemu nie mogę tego złapać? To drugie rzucę. Czemu nie mogę złapać picia? Może teraz mi się uda, jak zginę. Tutaj. Wezmę kasę. Nie mogę złapać picia. Widzowie, nie mogę złapać picia. Nie mogę picia złapać, widzowie. Ogólnie Muszę to cały czas klikać. A może się resetnę. Że jak się resetnę, to wtedy. Gdzie ja jestem? Jestem na tym stage'u, please. Czemu tak zlagowało mnie? Reset. Znowu reset. Charakter. Robię. Nie no. Gdzie ja jestem? Serio. Czy ja... Totalnie nie wiem, co ja tu robię z tymi ludźmi. Dobra, pa widzowie. Nie rozumiem.